Okej, ciśniemy. Jesteśmy już. Okej, o. Ło, teraz kula spadnie. A nie, to lampa. Okej, idziemy. Ło. Kula. No, dawaj, chodź tu. Aby mnie przygniotło, naprawdę. Mówię wam. Kucak. Okej, tutaj. Aj. Okej, udało się. Teraz mamy mokro. Co robią te kamienie? Czy co to tam jest? Zwiewamy, dawaj. Uratuj nas. Aha, mamy chyba skoczyć. I to nas gdzieś tam, jakby to powiedzieć, yy, urządzi. Tutaj, w ściekach, dobra. Ale to było trudne, naprawdę. Mówię wam. To gdzie do wyjścia teraz? To to wiem, że czas do domu. Gdzie mam chatę? Wiem już. Okej. To bijemy dziesięć kotów? No jest dziesięć. Robimy wczytywanie i chyba już wrócimy. Myślę. Po tym zapisie. Albo nie. No. Wróciliśmy.
No i okej, mamy piątek, ostatni dzień. Myślę, że już zakończymy Postala raz na zawsze. Znaczy nie raz na zawsze, tylko dwójkę ogółem, nie? Jeszcze zobaczymy może w innych częściach. O ile się uda. I będę do tego, jakby to powiedzieć, chęci i tak dalej. Okej. No to dzięki za oglądanie. Na razie. No. No i co? Na razie, cześć. Okej, witam po przerwie małej. Yy, jednak nie kończę, po prostu podzieliłem. Yy, tamten odcinek to był ósmy chyba, czy dziewiąty. Po prostu podzieliłem, żeby mniej czasu trwał. dwanaście minut ma. Czyli tam jedenaście, a trwałby osiemnaście chyba. Tak, także no, skróciłem go. Okej. To teraz musimy iść po paczkę. Dokładniej mówiąc. A teraz mamy gorzej, bo będą nas strzelać y, rakietami. Takimi. Dosyć niemiłymi. Także no... Mam już ostatni dzień w Postalu. I myślę, że dwa odcinki, trzy góra. I skończymy już grę. Żeby nie było niedomówień. Za tą paczkę, jak oglądałem przed chwilą jakiś taki skrót tego, to ogółem mm, trzeba mieć sto zielonych, ale ja mam dwieście pięć, no to starczy. A to jest prezent dla wujka Dave'a. Okej, idziemy. W porządku. Kuzie ten Beduin strzela. Wszyscy strzelają. Co to było?
Jezu, wszystko wybucha. Niefortunnie. Masakra. Dobra, teraz trzeba będzie skręcić w lewo. Do góry. Także idziemy. Ale już wszyscy nas po prostu atakują. Wszyscy ci tutaj wsiury, rzeźnicy, książki won, demonstranci. No teraz mamy książki won. Czy to kurde, żołnierze. Wszyscy. Dobrze idę. Chyba. No. Myślałem, że się pomyliłem. A ten magazyn paczek to bodajże jest tutaj. No. No. Dobrze mamy. To wchodzimy. Jakbym go uderzył, zacząłby mnie napieprzać. Okej. Tylko gdzie te paczki? Hmm, nie wiem. Tutaj nie da się wejść. Tutaj kółko robi już. Także to bez sensu mi było. Chyba tutaj. Kto niby? Aha, dobra. No. To idziemy chyba po alternator. Ale znowu będziemy mieli jadkę. Uuu, coś tutaj jest. My chyba musimy to wziąć. Czy to bomba jest? Ło. Dobra.
Napieprzamy. Okej. Hmm. Gdzie na zapleczu? O, nożyczki. Ale mi się nie przydadzą. No i prawdopodobniej. Ło. Siemanko. Gdzie to jest? Chodź tu. Co jest? Wszyscy na mnie? Daj się ze siana, ludzie. Ile można? No, co to jest? Tu są kible. Granacik. Naboje do karabinu. Nie no, nie wiem. Tysiąc ludzi mnie nie lubi. No właśnie. Co w związku z tym? Nic. No i gdzie mam iść? No znowu, no. Kurde. Nie, tu już byłem. Bo widzę krew. Czekajcie, nie, nie, nie. Dobra. Trzeba iść do lekarza. Okej, czyli jak będziemy musieli się uratować, to tracimy życie. Eee, gdzie, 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 kobito? Dobra, zaraz się zobaczymy. Okej, powracamy. Musiałem na chwilę gdzieś wyjść. Aj. Mam gdzieś coś do jedzenia? Dobra, mamy fajkę. No to idziemy.
Okej. Apteczka, no i po co ja używałem? Chodź tu. Dobra. Rzeźnia. Okej, tu mamy jeszcze jakąś broń? Chyba nic już nie mamy. To idziemy dalej. Szybko mi tutaj życie tracę. A kuku. Dobra. A masz, czarnuchu. Jeszcze pistolet miałeś. Łoj. Szybko. Dobra, udało się. Na szczęście. Uwaga. Okej. Ło. Jest. Udało się.